Do niedawna autostrada A1 była tylko w sferze planów, lecz plany te zaczęły się spełniać. Dziś część tej najważniejszej trasy dla subregionu zachodniego jest już gotowa i wraz z nią powstał problem. Plany ministerialne zakładają, że autostrada A1 na odcinku przebiegającym przez powiat wodzisławski będzie płatna.
Natomiast my z tym nie zgadzamy się z bardzo prostej przyczyny. Jeżeli jest decyzja odpowiedniego ministra infrastruktury o tym, że autostrada A4 na terenie aglomeracji ma pozostać bezpłatna, bo jest główną osią komunikacyjną, to tak samo uważamy wraz z samorządowcami całego subregionu zachodniego, że autostrada A1 na odcinku naszego subregionu powinna być bezpłatna, gdyż ma być w przyszłości główną osią umożliwiającą dotarcie mieszkańców pomiędzy miastami aglomeracji.
Wodzisław Śląski nie jest odosobniony w walce o bezpłatną autostradę. Włodarze wszystkich miast regionu wypracowali wspólne stanowisko w tej sprawie.
Jest to zbieżne stanowisko wszystkich miast skupionych w subregionie zachodnim. Poparcie co do tego stanowiska zgłosili parlamentarzyści wszyscy, i senatorowie, i posłowie z wszystkich klubów parlamentarnych działających na terenie całego subregionu.
Można odnieść wątpliwości, że czas na walkę o bezpłatną autostradę już minął, że teraz jest już za późno, lecz okazuje się, że jest całkowicie inaczej.
Nigdy nie jest za późno, dopóki nie jest wydane odpowiednie rozporządzenie, nigdy nie jest za późno, dopóki opłaty nie zostaną faktycznie pobierane poprzez ustawienie choćby urządzeń służących temu celu, czyli tak zwanych bramek poborowych na autostradzie. Do momentu, kiedy te bramki nie staną, do momentu, kiedy opłaty nie będą faktycznie pobierane, zawsze jest czas na walkę i ostre stanowisko gmin w tej sprawie.
Oby walka ta zakończyła się po myśli Mieczysława Kiecy i innych włodarzy skupionych w subregionie zachodnim, ponieważ ich zwycięstwo oznacza nasz zysk. Obowiązki szkolne nie należą do szczególnie ciekawych ani ulubionych powinności dzieci. Kiedy 17 stycznia rozpoczęły się ferie, pewnie większość z nich odetchnęła z ulgą, lecz dla dorosłych pojawił się nie lada kłopot. Jak zagospodarować dzieciom czas wolny, którego teraz mają w nadmiarze? Odpowiedź jest prosta. Zawsze można swoje pociechy posłać do muzeum, gdzie specjalnie dla nich organizowane są niezwykłe zajęcia o pieczęciach. Noszą nazwę sfragistyka.
Zamysłem pierwszym takim było, aby przedstawić wszystkie nauki pomocnicze historii dzieciom, ale w taki sposób, aby wyłożone tematy były jak najprostsze, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że nauki pomocnicze nie należą do najłatwiejszych. Dlatego postanowiliśmy połączyć właśnie taką naukę razem z zabawą. Mamy zarówno prezentację multimedialną, wykład, jak i zabawy związane z tematem.
Sfragistyka nie kojarzy się jako dziecięca zabawa, ale specjaliści z Wodzisławskiego Muzeum zdołali przełożyć ją na zrozumiały nawet dla najmłodszych język. Przygotowali specjalne konkursy z nagrodami. Oprócz nich każdy maluch startował w zabawie na najlepszą pieczęć.
Natomiast na sam koniec niespodzianka. Dzieci będą wykonywać pieczęcie sami. Mamy nawet specjalne dokumenty wcześniej przygotowane. Najpierw będą mogły napisać swój średniowieczny list i tu tak po cichu powiem, żeby dzieci nie słyszały, bo to ma być niespodzianka, że w modelinie będą odciskały swoje pieczęcie i to właśnie będzie takie zakończenie tego listu.
Nie można narzekać na frekwencję, jaka panowała na zajęciach dla najmłodszych w Wodzisławskim Muzeum, choć wcale nie mniejsza, była kilka metrów dalej. W bibliotece dzieci podczas ferii mogły tak samo jak w muzeum brać udział w zabawach oraz same przygotowywać różne ciekawe przedmioty.
Dzieci chcą ferie spędzać właśnie w taki sposób na zajęciach plastycznych, dlatego przychodzą tutaj i są pełne energii <laughs> do robienia wszystkich rzeczy, które im tu proponujemy.
A biblioteka proponuje wcale nie mało, wystarczy tylko wspomnieć o specjalnych zajęciach plastycznych czy dotyczących czytania.
Tutaj dzieci zawsze mogą spędzić przyjemnie czas, przy okazji się czegoś też nauczyć, przygotować też jakiś prezent, bo chociażby właśnie kotyliony, ale były też kotyliony zrobione dla babci i dziadka, bo był Dzień Babci i Dziadka.
Nie tylko książki i nie tylko czytanie biblioteka ma do zaoferowania najmłodszym czytelnikom. Choć zajęcia plastyczne cieszyły się sporym zainteresowaniem, to właśnie za świetnie przygotowanie, a później przeprowadzenie akcji Cała Polska czyta dzieciom Wodzisławska Biblioteka otrzymała wyróżnienie.
My się cieszymy z każdego, nie czytamy dla wyróżnień, ani dla dyplomów czy statuetek, czytamy po prostu dzieciom, czytamy w głównej bibliotece, czytamy na filiach bibliotecznych, czytamy cały rok. Mamy tak zwany projekt Magia Czytania, mamy rodzinne czytanie w bibliotece. Staramy się uatrakcyjnić wszystkie te formy. Czytają u nas różne osoby ciekawe.
Między innymi Mieczysław Kieca, prezydent Wodzisławia oraz wielu innych znamienitych gości. My z kamerą odwiedziliśmy zajęcia, na których dzieci miały wykonać istne papierowe cuda.
Dzieci będą wykonywać pudełka z papieru, pudełeczka, puzdereczka, które mogą przydać się im do wykorzystania na przykład na różne drobiazgi później w domu, dla kogoś na prezent. Będą zdobić te pudełka, wycinać je najpierw z papieru, według własnych życzeń, według własnych projektów później.
Nie tylko muzeum i nie tylko Wodzisławska Biblioteka miała do zaoferowania wszystkim najmłodszym swoje podwoje. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji dla wszystkich dzieci przygotował równie gorącą ofertę.
Ferie są bezpieczne, naszych obiekty zostały udostępnione. Od dzisiaj uruchomiliśmy w stadninie naszych koni pierwszy turnus dla osób jeżdżących na koniach. Również funkcjonuje lodowisko, jak również są planowane i takie preferencyjne wstępy na nasz basen na Wilchwach.
Dla każdego coś miłego. Szkoda tylko, że ferie kończą się tak prędko i po 2 tygodniach odpoczynku trzeba znów iść do szkoły.
Stadion przy ulicy Bogumińskiej w Wodzisławiu to obiekt wyjątkowy. Bezpieczeństwa strzegą tu 23 kamery oraz specjalny system identyfikacji kibica. O burdy czy zadymy nie ma się co martwić, zgodnie podkreślają władze Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz miejscy urzędnicy. Bez wątpienia argument ten był brany pod uwagę przez władze Piasta Gliwice, który w sezonie wiosennym będzie rozgrywał tu swoje mecze.
Na dzień dzisiejszy umowa jest podpisana z Piastem Gliwice i właściwie od podpisania umowy Piast Gliwice może rozgrywać swoje mecze właśnie na tym stadionie.
Piast Gliwice za to, że będzie mógł swoje mecze rozgrywać przy ulicy Bogumińskiej, wpłaci odpowiednią ilość środków finansowych na rzecz miasta, a tych, jak wiadomo, brakuje.
Wiadomo, że przede wszystkim pójdą na utrzymanie MOSiR-u, na utrzymanie tego stadionu, bo utrzymanie to nie ma się co czarować, jest dosyć kosztowne, a oprócz tego pieniądze zapewne zostaną przekazane również na akcję Lato.
Nie są to małe pieniądze. Do kasy miasta tylko z tytułu rozgrywania meczów wpłynie kilkaset tysięcy złotych.
Kwota ta jest dużo większa niż płaciła Odra. Na dzień dzisiejszy to jest 24 tysiące netto od rozgrywanego meczu. Łącznie w rundzie wiosennej do budżetu trafi 218 tysięcy złotych netto.
Widowiska sportowe nie są jedynym przeznaczeniem obiektów takich jak stadion w Wodzisławiu. Równie dobrze nadają się do organizowania imprez masowych na wielką skalę, koncertów czy innych widowisk. Takie rozwiązania już chodzą po głowie wodzisławskich urzędników, ale na konkrety jeszcze będziemy musieli poczekać. Taki gol to nie sztuka i choć pewnie padnie ich tu więcej, ale nie autorstwa Mieczysława Kiecy, a dzieci.
Na chwilę obecną zakończyliśmy czteroletni projekt modernizacji boisk. Przez te 4 lata zostały 4 boiska oddane do użytku, nowa sala sportowa i sztuczne lodowisko.
Orlik, który oddany został do użytku 18 lutego, jest drugim w Wodzisławiu. Po chrzcie, raczej oficjalnym, przyszedł czas na ten nieco mniej. Piłka jest okrągła, a bramka w tym przypadku tylko jedna.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Jest to wspaniała inwestycja i myślę bardzo potrzebna w tej dzielnicy miasta. Jesteśmy największą szkołą podstawową w naszym mieście i właśnie takiego obiektu nam było potrzeba. To jest kompleks dwóch dużych boisk plus zaplecze szatniowo-socjalne.
Budowa przebiegła bez żadnych kłopotów i trwała zaledwie 4 miesiące. Finansowanie Orlików jest z góry ustalone i powinno wynosić 333 tysiące z budżetu państwa, lecz w tym konkretnym przypadku dotacja była o wiele większa i wyniosła okrągłe pół miliona.
Udało się pozyskać większą dotację z Ministerstwa Sportu i Turystyki ze względu na to, że jak pamiętamy, w drugim kwartale ubiegłego roku, czyli w czerwcu, mieliśmy powódź. Wodzisław został zakwalifikowany jako gmina popowodziowa, stąd otrzymaliśmy większe wsparcie na budowę obiektów, gdyż ten obiekt w trakcie prac przygotowawczych też ucierpiał.
Zainteresowanie dziennikarzy oraz władz województwa śląskiego nie jest przypadkowe. Wodzisławski Orlik jest jubileuszowy, bo setny.
Bardzo się cieszę, że mam możliwość uczestniczenia w otwarciu tego setnego Orlika w imieniu marszałka Adama Matusiewicza, oczywiście całego zarządu województwa śląskiego.
Bo no jest to wspaniały obiekt, który może służyć dzieciom, młodzieży, ale myślę, że i tutaj wszystkim okolicznym mieszkańcom.
W szkole podstawowej nr 5 uczy się ponad 400 dzieci. Nie ma więc wątpliwości, że nowy obiekt będzie wykorzystywany w 100%, a może nawet i bardziej. Już chyba każdy z utęsknieniem czeka na wiosnę. Każdy, ale nie drogowcy. Dla nich pierwsze promienie wiosennego słońca oznaczają ciężką pracę. Już wiedzą, że dziury są i że trzeba je naprawić.
Prawdopodobnie, tak jak rok rocznie, ponad 10 tysięcy metrów kwadratowych będzie nowych dziur do załatania.
10 tysięcy metrów kwadratowych to w przeliczeniu około 2 kilometrów zupełnie nowej, gładkiej drogi. Tyle właśnie tylko w Wodzisławiu Śląskim potrzeba asfaltu na uzupełnienie braku, jakie powstały w wyniku różnicy temperatur w sezonie zimowym.
Na naszym terenie drogi są w różnym stanie technicznym, tak jak i drogi miejskie, drogi powiatowe, drogi wojewódzkie czy krajówka też muszą być remontowane wszystkie. My remontujemy i odpowiadamy tylko i wyłącznie za drogi nasze miejskie.
Na szczęście z pomocą przyjdzie zupełnie nowy sprzęt, w jaki służby komunalne w Wodzisławiu Śląskim zostaną wyposażone już na początku marca. Frezarka oraz recykler. Obie te maszyny pozwolą całkowicie automatycznie zbierać stary asfalt, przetworzyć go, a następnie wylać w miejsca, gdzie jest uszkodzony. Wszystko taniej i szybciej.
Po zakupach, które w marcu mamy dokonać, poradzimy sobie chyba szybko z tymi dziurami.
Pierwsze założenia budzą podziw, ponieważ plan, jaki został wcielony w życie, zakłada, że na drogach miejskich dziury znikną za 3 do 5 lat. Trzeba tu podkreślić, że tylko na drogach znajdujących się pod opieką miasta, a prócz nich są jeszcze powiatowe, wojewódzkie, no i oczywiście krajowe.
Jako miasto posiadamy około 70 km dróg. Tak jak powiedziałem, są w różnym stanie technicznym, są różnie wykonywane, no i <clears throat> pewne uchybienia, które były w latach poprzednich, my musimy teraz to naprawiać.
Te wyjątkowo niemiłe niespodzianki drogowe powinny zacząć znikać od pierwszych naprawdę wiosennych dni. Kiedy temperatura przekroczy piątą kreskę na plusie, na drogach powinni pojawić się robotnicy.